Słuchajcie, kochani, mam gorący apel do Was. Prośbę do wszystkich, którzy śledzą mój profil. Jak wiecie, trwa akcja zbierania podpisów przez mieszkańców Helu. Stop wycince drzew pod deweloperkę. Wcale się nie dziwię mieszkańcom, że zabrali głos w tej sprawie, że mówią stanowcze nie betonozie, stawianiu kolejnym hoteli. Sami zobaczcie, na jakim pięknym geograficznym położeniu znajduje się Półwysep Helski. Oznaczone takimi tablicami: obszar Natura 2000, Zatoka Pucka, Półwysep Helski. Także, kochani, mam gorącą prośbę, jeżeli możecie, podpiszcie petycję przeciwko niszczeniu naszego Półwyspu Helskiego, przeciwko wycince drzew pod kolejne hotele, apartamentowce. Wspierajmy mieszkańców Półwyspu Helskiego, bo kto wie, może dzisiaj Hel, jutro Kuźnica. A wiadomo, że mieszkańcy nie chcą betonozy, wolą kontakt z naturą, przejść się na spacerek, tak jak ja to w tej chwili robię. Także, kochani, kto może, niech podpisze petycję. Petycja w poście. Także wszystkim serdecznie dziękuję za podpisanie. Nie dajmy się zabetonować. Przyjeżdżacie na Półwysep Helski po to, żeby odpocząć, przejść się spacerkiem wzdłuż plaży, Morza Bałtyckiego i żeby podziwiać, o, takie osamotnione sosny. Stanowcze nie dla betonozy, zdecydowane tak dla drzew i symbolu Półwyspu Helskiego, sosny. Bądźcie z nami i wspierajcie nas, mieszkańców, przed dewastacją naszego pięknego Półwyspu Helskiego. Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszuby.